No dobra, często pytacie, jak dobrze ustawić lusterka na egzaminie i za chwilkę to Wam pokażę. To jest pojazd egzaminacyjny podstawiany przez Autoholika. No, to jest moja kawa. I teraz jak te lusterka dobrze ustawić? W lewym lusterku mamy widzieć fragment obrysu pojazdu i przestrzeń za pojazdem. W prawym lusterku mamy widzieć fragment obrysu pojazdu i przestrzeń za pojazdem. Poprawimy prawe lusterko, trochę źle ustawione. Włączamy zapłon. I teraz kręcimy selektorkiem tak, żeby było, żeby było widać kawałeczek obrysu pojazdu. O, tyle wystarczy. I zobaczcie, że daleko widzimy to, co dzieje się za samochodem. Środkowe lusterko, tylna szyba i to za samochodem, ale tutaj mamy widzieć to, co za autem. No ale dobra, co zrobić, żeby było widać linię? Wychylić się troszeczkę. O, i teraz ewidentnie widać będzie linię. Stoimy teraz w polu zatrzymania.